Dzień dobry, kochani moi uczestnicy. Tak w górach zaczęła się wiosna. Już jest kalendarzowa wiosna. U was pewnie wygląda całkiem inaczej. Natomiast w górach właśnie tak. Wiosna budzi się do życia. Zaczynają śpiewać pięknie ptaki. Wyczulcie swój zmysł słuchu na te piękne dźwięki. Nie wiem, czy je słychać, ale wsłuchajcie się odgłosów przyrody. No, króliczki szukają już świeżej trawy. Kochani, proponuję wam, kiedy wiosna zaczyna się i zaczyna jakby od nowa swój cykl, jest to czas zasiewu. Proponuję wam, jak macie swoje jakieś notatki, zeszyty, notesy, pamiętniki, zapiszcie tam w nim swoje marzenia. Marzenia, swoje pragnienia, swoje cele, które chcecie zrealizować w tym roku. Jest to bardzo ważny czas. Pod koniec roku wróćcie do tego, co jest napisane i sprawdzicie, co udało Wam się zrealizować w ciągu tego całego roku. Kochani, zachęcam Was na wiosenne spacery, żeby pobudzać zmysły wzroku, słuchu, węchu. Jak spotkacie piękne już rozkwitnięte kwiaty, spróbujcie je powąchać. Dotyku. Mam nadzieję, że będziecie spacerować w innej scenerii niż ja. Pod filmikiem wstawię Wam jeszcze dwa linki do quizów na temat wiosny, żeby pobudzić szare komórki, żeby się trochę pogimnastykowały. Aczkolwiek nie jest dla mnie celem, żeby teraz Was trzymać w tak pięknym czasie przy komputerze. Raczej zachęcam Was do ruchu, do wychodzenia na dwór i obserwowania, jaka ta przyroda jest piękna, jak się ta wiosna budzi do życia, jak zaczynają kwitnąć kwiaty, jak zaczynają puszczać pąki na drzewach, jak wszystko wkoło zaczyna pachnieć. Skupcie się na odgłosach przyrody. Pozdrawiam.